Moi drodzy, witam Was serdecznie. Pierwsza niedziela po Narodzeniu Pańskim. Święto Świętej Rodziny Jezusa, Maryi, Józefa. Ewangelia Łukasza, rozdział drugi, wersety od dwudziestego drugiego do czterdziestego. Świętujmy wraz z Bogiem Jego obecność w naszych rodzinach, Jego obecność przez umacnianie tego, co dobre między nami i uwalnianie nas, uzdrawianie tego, co słabe, chore, trudne. Prośmy, by w taki sposób Pan Bóg nieustannie był obecny tam, gdzie żyjemy, w naszych rodzinach. Ale nie chcę o tym <laughs> mówić, czy chcę mówić nie wprost, może o tym, jak się odnajdywać w każdej sytuacji naszego życia i w każdej relacji, w której się znajdziemy, by czuć się dobrze. I jest taka rzecz, do której chciałbym Was zaprosić, bo czuję się zaproszony, czytając tę dzisiejszą Ewangelię i czytania z dnia. Mianowicie do tego, że, że dobrze jest mieć wielkie pragnienia w życiu. Wielkie pragnienia odnośnie doświadczenia Pana Boga, dlatego że dzięki temu Bóg może je realizować we mnie i poprzez mnie na zewnątrz. Bo wielkie pragnienia, owszem, mamy co do różnych naszych takich światowych, ludzkich potrzeb, ale z nimi bywa różnie. Natomiast tutaj, idąc w kierunku duchowym, w kierunku Pana Boga, to możemy liczyć na to, że, że Bóg rzeczywiście będzie odpowiadał na nasze pragnienia, które wcześniej i tak złożył w nas. To wszelkie dobro, które dzieje się przez nas, dzieje się przecież i tak z Jego łaski. Dlatego, moi drodzy, to nie jest rzecz, te wielkie pragnienia i, i nasza pobożność, to wszystko, co robimy dla Pana Boga, dla nas samych, dla ludzi wokół nas, to nie jest tylko i wyłącznie nasz wysiłek czy obowiązek. To nie jest coś, co, co wynika z tego, że jestem osobą wierzącą, więc powinienem się tak zachowywać. A jeśli się tak zachowuję, to jestem Bogu winny moją wdzięczność. Tylko raczej niech to zabrzmi jak, jak zdjęcie ze mnie ciężaru, który czasami właśnie przez bycie wierzącym ja na siebie nakładam, tak? Wierzę w Boga, a więc powinienem się modlić, powinienem chodzić do kościoła, być dobry dla ludzi, dla innych, dla siebie. Siebie często w ostatniej, dopiero na ostatnim miejscu stawiamy, niesłusznie.
czy przebaczać, tak? Czujemy się do tego przymuszeni, a jednocześnie nie mamy na to siły. Więc tutaj jest odpowiedź. To Bóg mnie uzdalnia do tego, bym był dobry. Więc prośmy o wielkie pragnienia, bo to znaczy, że Bóg będzie ożywiał moje serce, bym rzeczywiście tak Go szukał, tak Go pragnął. I to wszystko no, prowadzi nas do, do stwierdzenia, które ubrał w słowa, czy do, do postawy, którą ubrał w słowa święty Augustyn, że kiedy Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Oczywiście nie chodzi o pierwsze miejsce pod względem czasu i tego, że na zewnątrz to widać, tak? Że ja się staram i, i że się zmieniam, bo wszystko to, co zewnętrzne, jest tylko, czy ma być konsekwencją tego, co dzieje się wewnątrz. Czyli doświadczając mojej wewnętrznej przemiany, doświadczając tego, że ja czuję i chcę być wdzięczny za wszystko, co w moim życiu do tej pory się wydarzyło i chcę patrzeć z nadzieją na to wszystko, co będzie, czyli wszystkiemu mówię tak, co będzie, za wszystko, co było, dziękuję, to to jest postawa, która będzie pomagała nam mieć właśnie wielkie pragnienia odnośnie Boga, pragnienia Jego samego. I yy, zachęcam Was, moi drodzy, by nie bać się właśnie pragnąć doświadczyć Boga, czyli poprosić Go o to, żeby dał mi to wszystko, co On chce mi dać i co uważa, że teraz jest dla mnie dobre. Odważna, ale też niebezpieczna prośba, bo już ja nie kieruję wtedy, nie decyduję, to nie ja wybieram. A z mojej strony proszę tylko o to, żebym był otwarty, żebym potrafił to przyjąć. To wszystko, co On dla mnie zaplanował i przygotował. Piękna, uwalniająca prośba i też patrząc na dzisiejsze czytania, na postawę Symeona, któremu obiecano, że nie umrze, dopóki nie spotka Mesjasza Pańskiego i z tą nadzieją, z tym pragnieniem spotkania Boga, doświadczenia Go, przychodził do świątyni. To pragnienie ożywiało każdy jego dzień, dawało mu sens, sens życia. To, to, to było doświadczenie właśnie Boga, to pragnienie Jego samego dla Niego, tak? Dla spotkania Jego. Czy święty Ignacy, który od jednej z osób y, usłyszał, jak już wędrował właśnie nawracając się, to usłyszał od jednej pobożnej niewiasty, oby ci się Jezus kiedyś zechciał objawić.
Był w wielkim szoku, kiedy usłyszał to, to zdanie, ale jednocześnie to zdanie go tak duchowo dobrze zaniepokoiło. I wszystko, co wynikało później, co, co się działo w jego życiu, to wynikało z tego pragnienia, z tego wielkiego pragnienia: daj mi siebie, Panie Boże, spotkać. Objaw się mi w moim życiu. Wszelkie dobre uczynki, wszelka pobożność, która wtedy właśnie na zewnątrz, yy, którą na zewnątrz pokazywał, <laughs> wynikała z tej wewnętrznej postawy i pragnienia. Ja chcę Boga, chcę Jego samego, chcę Go zobaczyć. Nie bójmy się w naszym życiu wielkich pragnień, nie bójmy się właśnie w taki sposób patrzeć na Boga i, i, i nawet prosić o takie wielkie pragnienia. Prosić o pragnienie nawet pragnienia takiego, tak, że chciałbym, chciałbym tego, Boże, chcę takiego doświadczenia, bo ono będzie nas uwalniać i oczyszczać z różnych namiastek, yy, czy, czy rzeczy, które sobie do tej pory wybraliśmy, a które czujemy, że nas nie nasycają. Dajmy Bogu szansę. Pozwólmy, żeby to On był tym pierwszym i tym pierwszym i najmocniejszym pragnieniem w nas, a wtedy wszystko inne będzie miało swoje właściwe miejsce. Bóg daje nam też na miarę naszych pragnień. Jeżeli chcesz troszkę, to, to dostaniesz troszkę. Jeżeli prosisz o ocean łaski, to Bóg właśnie tyle chce, chce ci dać. Tylko być na to otwartym, tylko pozwolić Jemu działać w nas, a to pragnienie będzie nas ożywiać, będzie nas umacniać na naszej drodze, oczyszczać. Będzie czynić to wszystko, co w danym momencie i miejscu jest, będzie dla nas ważne, co, co będzie istotne. Każdy z nas tęskni za sensownym życiem, za tym, żeby to wszystko, co robię, rzeczywiście, żebym czuł, że, że, że ja w tym jestem cały, że ja się w to angażuję, że w tym jest Pan Bóg, że On mnie też przez to prowadzi. I myślę, że nic nas tak nie oczyszcza i właśnie nie umacnia na tej drodze, jak pragnienie Jego samego, doświadczenie Boga. Życzę nam wszystkim właśnie, byśmy nie bali się wielkich pragnień i niech to, co się ma dziać właśnie przez to Jego działanie, Jego obecność w nas, niech to się dzieje w nas i w naszych rodzinach, moi drodzy. Dobrej modlitwy, powodzenia.